W I P. Rozmawiają Wojtasik i Piwowarski.
W najbliższą niedzielę dziewiętnastego lutego o godzinie dwudziestej naszym gościem będzie filmoznawca i medioznawca,
Pracownik Katedry Mediów i Kultury Audiowizualnej Uniwersytetu Łódzkiego.
zajmujący się problematyką współczesnej kultury popularnej, filmu i gier komputerowych.
Wykładowca profesor doktor habilitowany Piotr Sitarski
Witam Państwa.
Rozmowa z V I P-em.
Ja zawsze chciałem być wykładowcą, to znaczy zawsze chciałem być uczonym. Nawet dyscyplina była mi obojętna. Właściwie jak tylko się zorientowałem w szkole podstawowej, że są tacy ludzie, którzy tak całe życie spędzają, że sobie czytają książki i się uczą, to od razu mi się to spodobało. Studia chemiczne wzięły się stąd, że ja się bardzo interesowałem chemią od, od podstawówki właściwie. Nawet jeszcze zanim zacząłem mieć, nie, to są takie bardzo osobiste rzeczy, ale zanim jeszcze zacząłem mieć przedmiot taki, to miałem taki zestaw Młody Chemik i to mi się strasznie podobało. Pójście do kina ma swoje zalety, to znaczy wychodzi się z domu, prawda? Człowiek zakłada buty i robi coś, czego nie robi na co dzień. Gry komputerowe na razie są bardzo nędzną rozrywką, prawda? W takim sensie jakości artystycznej, intelektualnej, to one są miałkie. Ja bardzo lubię taką, taką serię Total War, yy, która się zaczyna od takiej gry Shogun Total War, potem był Medieval, czyli średniowiecze jeden i dwa, po drodze jeszcze był Rzym i teraz jest Shogun dwa, yy, z tam z różnymi dodatkami. To jest bardzo ciekawa gra, bo ona łączy takie dwa gatunki, czyli strategię turową ze strategią czasu rzeczywistego. To wydaje mi się to połączenie bardzo ciekawe. Poza tym można Polską grać w średniowieczu, co też jest atrakcyjne.
Na WiP-a zapraszają Łukasz Piwowarski.
i Adrian Wojtasik.